Hejka, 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 hejka. Zrobię ci parę zdjęć, okej? Dobrze, zapozuj dla mnie. A mogłabyś się bardziej uśmiechnąć, proszę? Okej, z ząbkami, z ząbkami. Delikatnie z pół profilu. Dobrze, teraz pionowo, bardziej z bliska. Dobrze, teraz trochę dalej. A teraz zrób jakąś szaloną pozycję, wyrzuć ręce w górę, podskocz, cokolwiek. Okej, pięknie. Dobrze. Mogę podciąć twoje włosy? Bardzo mi się nie podoba, jak cię fryzjer potraktował. Ta fryzura do ciebie nie pasuje. Wystarczy parę cięć. Ja to naprawię, okej? Dobra. Przeczeszę cię. Tutaj. No i grzywkę masz krzywo zrobioną. A, że to tak specjalnie. No ale to nie wygląda. To nie wygląda. Dobrze. Zrobimy tak na równo. Tak, tak o wiele bardziej pasuje. Tutaj wyrównamy. Tak jest o wiele lepiej. Pozwolisz, że zadam ci parę pytań. Czy subskrybujesz Polaczka A S M R? Od jak dawna? A powiedz mi, czy obserwujesz Polaczka na TikToku? Okej. A czy obserwujesz Polaczka na Instagramie? A czy obserwujesz Polaczka na Twitterze? Polaczek nie ma Twittera, ale czy gdyby Polaczek miał Twittera, to obserwowałabyś Polaczka na Twitterze? Super. A powiedz mi, a czy kochasz Polaczka? To dobrze, Polaczek też ciebie kocha. A powiedz mi jeszcze, czy kupiłaś któryś z wymienionych tomików poezji Polaczka? Homo Demens, Tajemnica drzewa mirtowego, poczytać ci jakiś wiersz? Z, który, z którego tomiku wolisz? Homo Demens czy Tajemnica drzewa mirtowego? Tajemnica drzewa mirtowego, dobrze. To jest jego najnowszy tomik, który można nabyć klikając link w opisie. Co mówię już po raz setny, otworzymy obojętnie którą stronę. A, która, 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 która?
Inner Child. Dość, proszę już nie mówić o aborcji. Mam usunąć beztroskie śmiechy, tak jak dojrzałe maszyny. Mam usunąć iskrzące, iskrzące, iskrzące oczy, które uśmiechają się ciekawie zamiast blaknąć od szarej opresji. Mam usunąć zew życia i wymienić go na zew krwi w walce o głupie cyferki. Dorośli, abortujcie sobie trochę ciszej, najlepiej w drugim pokoju. Dzieci chcą się bawić w spokoju. Bardzo fajny wiersz o, o tej pseudodojrzałości i o zabiciu swojego, swojej emocjonalności i swojego wewnętrznego dziecka, czego nie można nigdy zrobić, nie można zapominać o swoim wewnętrznym dziecku i nie można zapomnieć o tym, żeby każdy Polak na półce miał tomik poezji Polaczka. Tak. Mogę narysować ci śmieszne rzeczy na twarzy. Mam tutaj taki długopis z taką puchatą końcówką. Puchata, puchata, puchata. Dobrze, narysuję ci teraz słonia na czole, dobrze? Z taką zawijaśną trąbą. Będzie słoń na twoim czole. Dobrze. A teraz mogę narysować ci wąsa. Narysuję ci tutaj tuż, tuż nad ustami takiego zawijastego wąsa, takiego zawijastego wąsa, dobrze. Tutaj, tutaj. A powiedz mi, czy mogę narysować ci na skroni Polaczka? Dobrze, taka uproszczona wersja. On ma takie duże oczy, psychotyczne, ogromny nochal, jędrne usta, loko, loko, lokowane włosy. Proszę bardzo, jak ci się podoba? Jak ci się podoba, jak ci się podoba? Super. Okej. Może zapalimy sobie świeczkę, co? I sobie troszkę pomedytujemy. Jest to świeca o zapachu morskim. Morskim. Weź wdech. Przytrzymaj chwilę, przytrzymaj chwilę i wydech. Wdech.
Pięknie, pięknie, brawo. Masz dużo takich pojedynczych włosków na twarzy. Czy mogę ci je powyrywać? Bardzo mnie one drażnią. Okej. Zrobię to szybciutko na dwie pęsety. Tutaj jest. Tutaj. I tu. O, tutaj taki nie, nie, niesforny włos jakiś. I tutaj też, tutaj też. Oj, tutaj też taki włosek nieprzyjemny. Trzeba go wyrwać. I tutaj. I tam też. I tutaj. I tutaj. I tutaj taki włosek. I tutaj też. I tutaj, i tutaj, i tam, i tu, i tu, i tam, i tu, i tu, i tu, i tam, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. I tutaj, i tutaj. Dobrze. Powiedz mi, czy mogę nałożyć ci serum na twarz? Tak, tak, masz bardzo suchą cerę, a ono nawilża. Nawilża także. Nawilża także. Nawilża także. Nie ma... Nie ma Polaczka we, we wsi. Tutaj. Tutaj. Tu i tu, i tu, tu. Wklepiemy to, wklepiemy to, wklepiemy to. Klep, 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 klep. Klep, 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 klep. Masz może ochotę na mały brushing? Taki malutki brushing. Mo- mogę, mogę cię pobraszować, popędzelkować, pogłaskać pędzlami. Dobra. Nie ma problemu. Nie ma problemu. Odpręż. Kompletnie się zrelaksuj.
Jak przyjemnie. No, a chciałabyś może, żebym trochę cię pogłaskał też po głowie szczotką? Tak, taki masaż szczotką po skórze głowy, delikatny, przyjemny. Dobra. Przed chwilą ci głaskałem pędzelkami, ale może chcesz jeszcze, żebym ci pogłaskał takimi przyjemnymi piórkami? Okej. Cały stres robi wszystko, co ci nie służy, ucieka z dala od ciebie, strzepujemy wszystko, coś negatywne i złe. Wygodnie ci, wygodnie ci. Chciałabyś już iść spać? Dobra, to może załóż sobie kapućki. Żeby ci było, żeby, żeby się nie przeziębiła. Proszę bardzo, załóż sobie kapućki i damy ci poduszkę pod głowę. Proszę. Dobrze, dobrze. Dobrze leży, okej. Teraz taki, teraz taki magiczny proszek, który sprawi, że zaśniesz w trymiga. Kryształki Morfeusza. Kryształki Morfeusza. Okej. Idź spać.